A w dzisiejszym teście jedzenia w Energylandii mamy kebaba. Słuchajcie, kebaby w Energylandii są cztery rodzaje. Jest tak naprawdę w bułce, jest tak naprawdę w picie, na talerzu czy też w kebab boxie. W picie kosztuje 29, w bułce 29, na talerzu 36 i kebab box kosztuje 36. Ja wybrałem w bułce, dlatego żebyście też widzieli, co tu mniej więcej jest od razu. Proszę bardzo, o. Wygląda to, słuchajcie, naprawdę spoko. Mam też porównanie, bo jak jadłem tutaj kebaba ponad rok temu, no to było znacznie mniej warzyw i w ogóle. Także co, bez zbędnego przedłużania, przejdźmy do testu i zobaczymy, co to będzie, bo wygląda naprawdę smacznie. No, mięsko wygląda dobrze, zobaczmy. Słuchajcie, wziąłem sobie sos ostry i czosnkowy i jest całkiem spoko. Nie jest jakieś super mocne, super łagodne, jest naprawdę ok. Ale przeszedłem już chyba sobie tak z 500 metrów, więc troszkę już to jest zimne, nie? Ten mięsko. Ale ogólnie jest spoko. Powiem wam szczerze, myślałem, że będzie gorzej z tym mięsem, ale jest naprawdę ok. Jest takie wyraziste. Jest bardzo dobrze, bardzo dobrze przyprawione. Smakuje podobnie jak gyros. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. O, tutaj. Ale ładnie przyprawione. Bardzo smaczne. Szczerze mówiąc, rok albo 2 lata temu zapamiętałem znacznie gorzej ten kebab, więc wydaje mi się, że jest progres. Jest też znacznie dużo warzyw. Kiedyś nie było pomidora, była tylko ta zielona sałata i nic więcej. Więc jest, coś się dzieje. Wow, pomidor jest, wow. <laughs> Nie no, jest tego więcej. Ale ogólnie jest spoko. Jakby co, że nie mam takiego entuzjazmu, to ja w ogóle gdzieś strasznie dużo nagrywałem, więc nie mam entuzjazmu w ogóle do niczego. Więc wybaczcie. Ale myślę, że nie będzie źle. Dobrze, spróbujmy sobie jeszcze tej inną jakąś partię. Spróbuję bardziej te warzywa. O kurde, ciężko to zabrać. No, warzywka spoko, ale są takie strasznie, strasznie suche. Jakby nie są takie orzeźwiające. A spodziewałem się, że będą takie orzeźwiające. Mięsko natomiast robi robotę, naprawdę. Tu jestem pod wrażeniem, że kurde w Energylandii całkiem spoko kebab jest, kurde, naprawdę. Myślę, że nieraz jeszcze tutaj kupię sobie, no bo jest spoko. Kurde, nie wiem tego złapać na widelec, ja się kręcę. Szczerze mówiąc, każdy gryz tutaj zachwyca. Spróbujemy sobie jeszcze bułki. Ale bułka jest taka miękka, czuć taka guma. Taka dziwna jest.
Bułka bez szału jest taka strasznie gumowa, tekturowa, nie wiem jak to nazwać inaczej. Ale nie jest to chrupiące, nic takiego. Jest to właśnie takie gumowe po prostu. No ale da się zjeść. Wydaje mi się, że w ogóle lepiej byłoby w picie. Wszyscy też zamawiali w picie. Ja wziąłem jako jedyny w bułce, bo myślałem, że to bardziej będzie można jakoś pokazać na filmie. No ale tutaj to w sumie na jedno by wyszło, wydaje mi się. Więc pita może być lepsza, bo większość ludzi ją po prostu zamawia, nie? Więc zakładam, że pita byłaby jeszcze lepsza, jako ciasto, nie? Do tego kebaba. No ale to musicie przekonać się sami. Dobra, ja tam zrobię jeszcze parę kęsów i dam wam znać, co w ogóle mi tutaj bardziej się podoba, bo tam niżej są warzywa, więc spróbujmy. Ja jestem strasznie głodny. Słuchajcie, zrobiłem parę kęsów więcej. Niestety, ale ta buła jest do bani. Ale wiecie co, mam pewną teorię, bo tam było strasznie duża była kolejka, więc wydaje mi się, że ludzie po prostu no, chcieli szybko jedzenie, no i oni tam też jakoś tak za bardzo nie skupiali się na tym, żeby bułeczka była chrupiąca, bo pamiętam, że ona kiedyś była chrupiąca, chyba że ją zmienili, nie wiem już. Na plus natomiast warzywa, jest tego znacznie więcej, pyszne mięsko, mi to smakuje po prostu. No, jakby ktoś pytał, mięso to jest kurczak, nie? Żeby nie było zdziwienia, że nie ma baraniny czy też wołowiny. Nie, nie, bo mięso to jest akurat kurczak. Ale powiem wam, ja uwielbiam kurczaka i siada mi strasznie ten kebab, dobry jest. Ale momentami to mięsko jest takie ostre, można powiedzieć. I to chyba nie ten sos, to wydaje mi się, że to jest to mięsko takie przyprawione. Ale jest super. Naprawdę jestem w szoku, bo pamiętam, że ten kebab był znacznie gorszy, nie? Więc zrobili progres. To na pewno trzeba przyznać, nie? W ogóle to jedzenie w Energylandii, mam wrażenie, że się znacznie poprawiło, bo myślałem, że te recenzje będą takie słabe tutaj, a się okazuje, że to jest naprawdę spoko, jadalne i tak dalej, nie? No i też cena 29 zł to nie jest jakoś też super bardzo źle, nie? Myślę, że to jest taki pieniądz, że da się dać. Jedynie ta bułka mi tu nie pasuje. Ale może w picie byłoby lepsze, nie wiem. No teraz się już nie dowiem, bo już <laughs> kupiłem bułkę. Ale no, jak na standardy Energylandii, no to powiem wam, ja nie chcę zachwalać, to nie jest jakiś super wybitny też kebab, nie? Ale to mięso mi naprawdę smakuje. Nie wiem, co oni tam przyprawili. Nie no, spoko. Ładnie też wygląda. Nie wiem, może pokażę wam. Jest tego mięska, są te warzywa. Kurde. Kurde, nie wiem, jak gdzieś to skomentować po prostu. Smakuje mi ten kebab, nie jest jakiś super wybitny.
Najbardziej przebija się tu mięso. Jednak tak teraz pomyślę sobie, to te warzywa tak zostają troszkę w tyle, ale one tak idealnie się komponują tu jakoś i to jakoś tworzy fajną całość. Jedynie ta buła to wszystko zaburza. Gdyby nie ta buła, to byłoby znacznie lepiej, mi się wydaje. No, ale powiem wam, kurde, to mięso jest naprawdę spoko. Tak sobie myślę, czy to mięso nie jest jednym, kurde, z lepszych, które jadłem. I to teraz mówię poważnie. Bo może nie jadłem dobrego mięsa. <laughs> Nie no, nie wiem. Ale kurde, smakuje mi. No nie wiem, no. Nie będę zachwalał. Spokojnie, to nie jest nic sponsorowanego też, nie? Ale no, po prostu jest okej. To jest tak samo dobre jak ta pizza w Energylandii. I jakbyście chcieli zamówić sobie kebaba, to nie będziecie zawiedzeni, myślę. Cena 29 zł, naprawdę można się tym pojeść. Jest spoko porcja. Nie jest jakaś super też wybitnie duża, nie jest super mała. Myślę, że idealnie na obiadek, nie? Spoko jest. Słuchajcie, tak biorę kęs za kęsem i robi się to coraz ostrzejsze w sumie, nie? I to już nie jest sos, to już to mięso po prostu. No. Bardzo ciekawe, tylko ta buła mnie tak tu strasznie zawiodła. Słuchajcie, to jest tak, jakbyście wyciągli bułę, świeżą bułę. Znaczy świeżą. Nie wiem, ona jest pewnie w jakichś lodówkach czy coś tego typu, nie? Bo to jest taka ala marketowa buła. I tak naprawdę tylko na chwilę ją wrzucili pod ten piekarnik, nie wiem, minuta może, nie? Albo 30 sekund nawet. Bo ona nawet nie jest chrupiąca, ona jest taka troszkę, można powiedzieć, nie że surowa, bo ona jest w ogóle zrobiona jakby, ale nie jest jakaś taka, kurde, że zjadłoby się drugi raz tą bułę. Psuję tutaj wszystko. Mi się wydaje, że ta pita byłaby lepsza. Teraz żałuję, że nie wziąłem pity, serio. <laughs> Swoją drogą widziałem też, że porcje talerzowe dają super duże. 700 gramów to jest, ale kosztuje 36 zł, nie? A 29 kosztuje w bułce i w cieście arabskim, więc pytanie, czy to się w ogóle opłaca. By trzeba było sobie samemu zadać to pytanie, czy to w ogóle ma sens. Ale jak ktoś chce, to wydaje mi się, że okej. Ale tej buły unikajcie, bo buła jest do bani chyba. Chyba że ją nie dopiekli, nie? Bo wygląda mi to, że wiecie, dużo klientów aktualnie i nie zdążyli dopiec tak idealnie, nie? No, to się zdarza, bo przy masowym zamawianiu tak po prostu może być. Dobra, zjadłem całego kepsa i powiem wam szczerze, się najadłem. I kurde, z chęcią wrócę na kolejny raz. Ale to mięsko czuć się faktycznie jest ostre. Nie wiem, czy komuś to może nie podpasować, jak ktoś nie lubi ostrego. I tutaj uczulam, że to jest to troszeczkę ostre, nie? Po prostu ten sos ostry nie był tak ostry jak to mięso, nie? Ale ogólnie powiem wam spoko. Pamiętam jeszcze czasy, jak było tak, że do tego kebaba co dawali, to było tak, mięso, była Tylko ta zielona sałata, albo to jakaś inna surówka była dziwna i był tylko przeciętny sos. A teraz jest w ogóle poprawiony sos, mam wrażenie. Mięso znacznie lepiej smakuje. Dodali ogórek, dodali pomidor, malutkie porcje tego też, nie? I ta zielona sałata też jest, ale nie jest to tak upchane jak kiedyś. Teraz naprawdę smakuje. Zjadłem to i jestem usatysfakcjonowany, że kurde, tak to się poprawiło i że to się da naprawdę jeść, nie? Dobra, słuchajcie, przerwało mi, ale chciałem powiedzieć to, że jest naprawdę spoko, na pewno bym tutaj wrócił. Porcja jest naprawdę, wydaje mi się, solidna jak na Energylandię. Mam w ogóle ten, jak to się nazywa, mam porównanie, jak było wcześniej, jak jest teraz. Jest naprawdę na plus i to nie tylko właśnie z kebabem. Naprawdę chyba ktoś tam podziałał w Energylandii, no i poprawili to jedzenie, bo no pamiętam, jak było kiedyś, że nie było naprawdę kolorowo, że sam nawet od siebie, nie wiem, chodziłem do McDonaldu, chodziłem do Biedronki, tam trochę dalej jest, albo przywoziłem własne jedzenie, nie? Teraz też się opłaca przywieźć własne jedzenie, bo wiadomo, oszczędzamy, nie? Ale jeżeli coś chcemy zjeść, to mi się wydaje, że Energylandia już nie ma się czego wstydzić, nie? Że naprawdę zaczyna być coraz lepiej.